Siema widzowie, dzisiaj sobie zagramy w Age of History dwa, z tej strony ZelimyXD. Kontynuuję moją wyprawę jako Austria. Ostatnio no, nie skończyliśmy za dobrze. Dzisiaj spróbujemy podbić większość, to na przykład Węgry, Słowację i tak dalej. Na przykład muszę zobaczyć, czy jest wszystko ten, czy mam asymilację i tak dalej. Dobra, wszystko jest jak na razie dobrze. Chwilę sobie poskipuję rundy. Chwilę poskipuję rundy i, i ten. I rozwalimy tutaj Słowację. No już jestem. Możemy zaatakować Słowację. O. Dobra, może Słowacja nie jest taka super słaba. Dobra, już skończyliśmy szybka wojna. Słowacja teraz szybko zasymiluję. Niestety musimy ten, mam mało, mało pieniędzy, to muszę sobie bardziej oszczędzać też. Dobra, jak na razie dobrze idzie, następnego koło byśmy mogli zaatakować. Chcielibyśmy na pewno Węgry zaatakował. Potem przez te Węgry Serbię, Kosowo. I tutaj potem. Dobra. Chwilę poskipuję. Niska stabilność, dobra. <clears throat> Dobra, szybciej sobie ten e, rozwiążę armię, że miał szybciej pieniądze zarabiał, potem dopiero ten będę więcej zarabiać, większą armię po prostu wezmę. Dobra, postanowiłem jednak, że zaatakujemy Czechy, bo przynajmniej będzie mi tak lepiej. Bo Węgry jak na razie bym zostawił ten, bo mam po prostu więcej prowincji tak. W sumie nie wiem, wolę po prostu Czechy zaatakować. Wszystko to nie ma sensu, ale ja wolę Czechy. Jeżeli, jeżeli macie jakieś następne pomysły, jakie scenariusze bym mógł zagrać, to oczywiście możecie napisać w komentarzach. Dobra, szybko kupuję Czechy, tak to... O dobra, to tak szybko to...
Może będzie ciężej trochę. Oho, dobra. No. Dobra, może lekko ten... Stajemy tą walkę z nimi. Tylko chwila. Eee... No dobra. O nie. No trochę bez sensu. No teraz to co zrobię? No nic nie zrobię. Przegrałem. Dobra, tragicznie. No. Dobra, tak zostawiłem Austrię. Dobra, ja zresetował to po prostu, zrobił był nową rzecz, ten nowy kraj i tak dalej. Dobra, postanowiłem, że zagrałem sobie jako Brazylia. Po prostu ta zmiana to e, trudne po prostu mi było ten e, tamtym kraju. Znaczy mógłbym grać jako jeszcze, jeszcze Austria, ale byłoby mi o wiele trudniej i, i ten, sobie mi szło i tak dalej. Po prostu mógłbym dalej grać jako Austria, ale po prostu trudno by było w ogóle rozwijać się i tak dalej. Więc po prostu postanowiłem, żebym przestał. To było utrzymanie wojska na dziesięć, badania na pięć, koszt kolonizacji na pięć, wzrost populacji dziesięć, wpływ podatków pięć, wzrost ekonomiczny już pięć muszę. I jeszcze mogę dać ten yy, przyrost, przyrost ekonomiczny o jeden. Czy mam sześć? Dobra, na początku bym zaplanował tak, żeśmy podbili jakieś małe kraje, czyli na przykład teraz Gujanę Francuską, potem Surinam, Gujanę i tak dalej. No bo chwila, wezmę sobie najpierw ten... Może najpierw jeszcze chwilę sobie ten wezmę rzecz. Sobie poekspię jeszcze chwilę, będę, pozbieram pieniądze. Dobra, może... Ja kupię tutaj ten zamek.
Chwila. Kupię zamek. Kupię te, też w drugim miejscu zamek. Dobra. Że po prostu będzie ciężej im. Nie wiem, co do końca robić zamek, ale no, lepiej go być nie chciałem. Dobra. Ale po co? Ledwo co się udało, więc no. Teraz trzeba popracować nad tą Brazylią, żeby lepiej szło. Szybka asymilacja. Teraz jeszcze chwilę pozbieram ten pieniądz, żebym większy mógł zrobić ten, o, armię. Właśnie. Też tutaj zasymilowało się, że się trochę zasymilowało, że mógł ten więcej robić wojsk. O, ale w stolicy to mogę dopiero dużo. Chwilę przeniesiemy. Teraz jakoś rozstawić, czy tam pójdzie z dwa tysiące. Dobra, pójdzie z trzy tysiące tutaj. Tyle, tutaj tyle. Tyle. Tak. Tak. Trochę. Dobra, tak, mogę iść na Surinam. O kurde. Dobra, e, źle się zaczyna. Jak zawsze, nie wiem, są jakieś bugi, zawsze mi tak podskakuje mapa, nie wiem czemu. Co się dzieje? Ale dobra. O właśnie. Dużo tutaj ten wojsk, więc sam nie wiem czemu. Dobra. Pokonaliśmy Surinam. Takie małe kraje nie powinny nam ten wielkich problemów sprawiać jeszcze to. Jak na razie nam się będzie udawać. Dobra, jak na razie dobrze nam idzie, teraz pójdziemy na Gujanę. Potem tak patrząc, poszedłbym na Urugwaj. Potem Paragwaj. Nie, że Gujanę. Tutaj Urugwaj, Paragwaj. Potem Wenezuela. Później się jeszcze zobaczę.
Okej, dobra, to trzeba mało. Mało tutaj jest jednostek, to trzeba dać trochę. O kurde, tutaj też. Sobie nie przemyślałem. Nie może być mało jednostek strasznie. No, to jest najgorsze. Dobra. To ciągle będę tak to musiał rekrutować. Pobór też zrobię. Dobra, już brak punktów w ruchu jest. O kurde. Co ja klikam? Dobra, jak na razie dobrze idzie. Dobra, zasymiluję. Dobra. Można opowiadać wojnę. Co jest? Dobra. Ojoj. Ej, ej. Tutaj trzeba chwilę ochronić też. Oho, dobra. Przypadek kliknąłem. O, dobra. Zaatakowali praktycznie wszystkim, co mają, to bez sensu zrobili. Przejęliśmy już ten Gujanę. To tak jak mówiłem, teraz Urugwaj, Paragwaj, potem Wenezuela i później zobaczymy. Dobra, jak na razie wszystko dobrze wygląda. Mógłbym stworzyć Królestwo Brazylii. Ale nie wiem. Dobra. O kurde, koronawirus.
Niestabilne to... O kurde, dobra. Lekka niestabilność jest tutaj, że normalnie moje kraje spadają tak. Im to spada. Mm. Rozniosłbym tutaj armię. Dobra, żeby było łatwiej, to zrobię tak. I teraz lepiej będzie tak mi wszystko zrobić niż wszystko po kolei, bo to trochę bez sensu będzie. E, podwyższę lekko badania. O, no, no nawet dobrze jest. Dobra. Tutaj trochę więcej jednostek przygotuję. No, sorry. Dobra. Można już zacząć walkę z Urugwajem. Dobra. I na razie dobrze idzie. Dobra. O kurde. Się lekko obronili. Okej, okej, dobra. No i wszystko jest zrobione. Urugwaj pokonany. Teraz ich przejmiemy. Dobra, no jest dobrze. O punkty technologii. Pójdziemy jak na razie w badania. O, zniewagi dostaję teraz. Ojej. Dobra. Jak na razie dobrze nam idzie. Teraz w Paragwaj, ale tu może nie wiem. E, może skończę odcinek i następnym razem zagramy sobie i podbijamy Paragwaj i też te małe wysepki w morze. Dobra. To był ZelimyXD, kończę odcinek, siema.